Potem o godzinie 10 robię tak. Ważne, żeby zmieniać pozycję co 3 godziny, bo szczur zrobi się zbyt hardy i pomyśli, że nie żyje i zacznie gryźć. Nie dzisiaj, kolego. Koło południa jest lunch, więc robię tak. Potem patrzę na przedmioty i wyobrażam sobie, jak smakują. Dywan smakuje jak brzoskwiniowa rolada, a telewizor jak płonący krem karmelowy podany na mocno czekoladowym cieście.
Dobra, skoro kazali nam w szkole poznać pracę rodziców, może wybierzemy tego drugiego. Co ty na to, mamo?
Nie!
Oj, dlaczego? Chcemy zobaczyć tęczową fabrykę.
To będzie nasz najwspanialszy dzień w życiu! Zobaczymy pogodne małe elfy gwiżdżące wesołe melodie podczas wydobywania kolorów z tęczowych kopalni.
Potem popatrzymy, jak kolory są mieszane na palecie przez tańczące jednorożce.
Potem posłuchamy piosenek karzełków ubijających kolory w magicznych maszynach i zrobimy sobie 3-godzinną przerwę na lunch. A potem...
Na lunch mamy tylko godzinę.
O.
I musimy ją rozdzielić na 50 osób. Powiedziałam nie! Ech, wyglądam, jakby mnie ktoś wyrzucił w kosmos bez skafandra. <laughs> Nie!
Proszę, zabierz nas! Damy ci $10!
Dasz nam $10? Ech, powiedziałam nie! Uff.
Dlaczego?
Ponieważ udziałowcy mają dziś zdecydować, czy zamkną fabrykę, a pracownikom dadzą różową kartkę.
Różową kartkę? Taki magiczny bilet?
Tak, magiczny bilet do stacji bezrobocie. A więc zostaniecie z ojcem i zrobicie to, co on zwykle robi.
Och, błagam, siedzenie z tatą w jego pracy jest jak patrzenie na awokado zmieniające się w guacamole pod wpływem grawitacji.
Ech, trochę to rozumiem, ale dziś was zabrać nie mogę. Muszę lecieć! Może wrócę na kolację, jeśli wszystko załatwię.
Zaczekaj, teczka!
O, rety, dzięki, kochanie! Dzień dobry, panowie! Przepraszam za spóźnienie. Całą noc siedziałam nad rozliczeniami i jestem absolutnie pewna, że nie trzeba zamykać fabryki.
<clears throat> My jesteśmy udziałowcami.
O, przepraszam, tak. A to są...
Przedmioty, Watterson. Nieożywione przedmioty.
Tak.
Teraz pokaż, co dla nas masz.
O, tak, oczywiście.
Przepraszam, zostawiłam papiery na biurku.
Jeśli nie wrócisz za 2 minuty, przesuniemy twoje biurko do łazienki.
Wiem, że to miała być groźba, ale nie wolno nam wychodzić do łazienki, bo to za mało produktywne. Pozbierajcie! To miał być żart? Jak się znaleźliście w walizce? Przecież sam mi ją podałeś w drzwiach!
Tak, ale od środka! Zaczekaj, teczka!
O, rety, dzięki, kochanie! Och, teraz wrócę na spotkanie. Wy dwaj macie zostać tutaj i niczego nie dotykać. Czy jasno się wyraziłam? Niczego nie dotykać.
O nie, opuściła ważne papiery, a to nam daje pretekst do tego, żeby jej poszukać, a przy okazji obejrzeć fabrykę.
Ale kazała nam zostać tutaj.
Darwin, złe rzeczy zaczynają się dziać jedynie wtedy, kiedy dobrzy ludzie nic nie robią.
Ja nie wiem, czy jesteśmy tacy dobrzy.
Więc dobre rzeczy zaczynają się dziać tylko wtedy, gdy źli ludzie coś robią.
O, nie.
Co?
Właśnie mnie przekonałeś.
A!
Dowiedzmy się, jak umieszczają w niebie barwy te.
Cukierki wróżki jednorożce wnet otoczą mnie.
Myślałem, że kolory rozszczepionym światłem są.
Lecz to jest magia, teraz wiem, że wiedzę miałem złą.
Hej, żółć, zieleń, czerwień, błękit, fiolet i pomarańcz.
Przyjacielu, powiedz, czyż ty elf, czy może gnom?
Żaden z nich to z braku światła kości mi się gną.
A czy ten kolor z lemoniady ton głęboki ma?
To arsen, lateks, ołów, benzyna oraz rdza.
Hej, żółć, zieleń, czerwień, błękit, fiolet i pomarańcz.